Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się listami rozwijanymi, czyli tak de facto sprawdzaniem poprawności danych. Excel dysponuje taką funkcją, która pozwala nam sprawdzić i zadbać o to, żeby w danej komórce była dokładnie wartość takiego typu, której oczekujemy, a czasami wartość z określonej listy. Przykładowo, jeżeli ustawię się tutaj w komórce C5, wybiorę sobie opcję dane, tutaj sekcja narzędzia danych i tutaj mam listę rozwijaną poprawność danych, tak? Mogę decydować, co znajdzie się w komórce C5. Wybieram sobie tutaj opcję na przykład liczba pełna. Mogę dodatkowo wybrać spośród wielu opcji. Może być to opcja między, na przykład między 1 a 10. Wiem, że to mają być pełne liczby, czyli rozumiem przez to liczby całkowite. Dodatkowo mogę tutaj zastosować komunikat wejściowy, który będzie miał tytuł. Tak? W tej komórce może mają być liczby całkowite między 1 a 10. Dodatkowo mogę też zaprojektować komunikat o błędzie. Jeżeli ktoś wprowadzi nieprawidłową liczbę, to tak nieprawidłowo nawet nie tylko liczbę, ale nawet wartość, tak, bo ktoś oczywiście może próbować wpisywać tam tekst. Też mogę dać jakiś określony komunikat. OK. Zarówno alert o błędzie, jak i komunikat wejściowy nie są obowiązkowe. To jest bardzo ważne, tak często my tego wcale nie robimy. Akurat ja w celach <laughs> pedagogicznych pokażę. Mamy. Widać teraz, że gdy kliknę w tę komórkę, pojawia się podpowiedź, co tutaj może być de facto, a dodatkowo, jeżeli wpiszę coś, co nie spełnia kryterium, nacisnę Enter, widać, pojawia się mi komunikat, który zaprojektowałem. Uwaga, wprowadź dane zgodnie z regułą.
Ponów próbę, jeszcze raz wpisuję na przykład piątkę, jak najbardziej działa, tak? Więc spróbujmy, sprawdźmy, jakie są jeszcze inne opcje dość ciekawe. Tutaj przykład na liczbę dziesiętną, znowu to samo przypominam, karta dane, narzędzia danych, poprawność danych i tym razem wybiorę opcję liczba dziesiętna, czyli liczba, która może zawierać także część ułamkową. Zrobię dokładnie to samo od 1 do 10. Tym razem nie będę wybierał komunikatu wejściowego ani alertu o błędzie. Tak, dajemy i mogę tutaj wpisać na przykład 1,55, tak? Jest liczba, która zawiera także część ułamkową. Data podobnie. Tak, data początkowa, mogę sobie taką datę oczywiście wybrać z określonego miejsca, a mogę też wpisać z palca, na przykład od 1 do 31 stycznia. No i teraz spróbujemy wpisać na przykład 5 stycznia. Tak, rozszerzymy kolumnę, oczywiście jest w porządku, natomiast gdybym chciał wpisać 5 lutego, zobaczymy, jak zareaguje. No już wyskakuje komunikat, że jest to niepoprawne. Tak, dokładnie to samo będzie w przypadku godziny, więc tego nie będę omawiał. Natomiast ciekawą rzeczą jest długość tekstu. Możemy sobie wybrać na przykład to i no właśnie tekst od do. Jeżeli wiem, że mają tam być na przykład 2 i 3 znakowe teksty, kody i tak dalej, mogę wybrać między 2 a 3. Przypominam, że oczywiście także tu mamy wiele innych kryterium i jest. Teraz jeżeli wpiszę sobie T, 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 jest OK, ale jeżeli wpiszę R, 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 już nie jest OK. Tak, to są klasyczne, bardzo proste opcje, bardzo przydatne. Dzięki temu, jeżeli oczywiście taką poprawność danych zastosujemy nie dla jednej, ale na przykład dla wielu komórek, możemy to osiągnąć w ten sposób, że przed wprowadzeniem danych zaznaczamy ogromny obszar, najczęściej w praktyce całą kolumnę i wtedy dopiero wybieramy poprawność danych. To chyba najprostszy sposób. I wtedy dbamy o to, żeby osoby, czy my sami, gdy uzupełniamy dane, tak żeby te dane spełniały określone kryteria i żeby następowało to autosprawdzanie, tak, czy wszystko jest w porządku. To w zasadzie tyle. Dwie ostatnie opcje, czyli niestandardowe i lista, no są dużo bardziej wyrafinowane i pozwalają na wiele, wiele ciekawych opcji. Zacznijmy od niestandardowych.
Jeżeli ja tutaj wybiorę sobie w tej komórce opcje niestandardowe, mogę zadecydować o tym, jakie kryterium takie, no już trudniejsze, tak, kryterium, które musi być sprawdzone za pomocą formuły, tak, ma spełniać ta komórka, nawet ta wartość, która jest w tej komórce, mówiąc ściśle, czyli wybieram sobie, tak, zaznaczam tą komórkę i sprawdzam, czy ta komórka jest większa niż 5. Oczywiście zrobienie czegoś takiego nie ma sensu, bo my dokładnie ten sam warunek mielibyśmy już tutaj, w przypadku pełnych lub dziesiętnych liczb. Tutaj ciekawą opcją będzie, jeżeli my wybierzemy na przykład funkcję modulo. Funkcja modulo daje nam resztę z dzielenia tej komórki, tak, czyli tej wartości przez 3. Jeżeli liczba jest podzielna przez 3, to funkcja modulo daje nam wartość 0. A zatem, jeżeli ja tutaj napiszę 0, to wtedy warunek będzie spełniony. Jest wszystko w porządku, naciskam OK. Jeżeli wpiszę tu liczbę 3, która rzeczywiście jest podzielna przez 3, jest OK. Jeżeli wpiszę liczbę 6, jest w porządku. Jeżeli wpiszę liczbę 9, też, ale jeżeli wpiszę liczbę 8, powinien wyskoczyć komunikat, tak? Więc używajmy to w tych celach. Często te funkcje tutaj bywają dość skomplikowane, natomiast to już zależy od użytkowników. Natomiast opcja, która jest najczęściej używana przez osoby pracujące na danych, to opcja lista. Ona jest stosunkowo prosta, a jednocześnie daje najwięcej możliwości. Przypatrzmy się temu. Jeżeli ja bym chciał, żeby w tych komórkach, a nawet w tych, tak, nawet zaznaczę większy obszar, tak żeby od razu pokazać, że działa to na większym obszarze, tak, zaznaczam wszystko i wybieram znowu kartę dane, poprawność danych, wybieram opcję lista i zobaczmy, jakie jest źródło tej listy, tak? Mogę sobie po prostu zaznaczyć te komórki. Oczywiście te komórki nie muszą być dokładnie w tym miejscu, tak? Mogą być w innym arkuszu i klasycznie na tym poprzestaniemy, tak? Mamy. Tak? Od tego momentu pojawia się nam taki wyjątkowy, tak? Taki trójkącik z listą rozwijaną. Mogę decydować, co ma znaleźć się w każdej z tych komórek. Mogę oczywiście wybrać Katowice. Zwróćmy uwagę, że lista jest no, skończona, więc gdybym ja chciał użyć nowych kolejnych miast, na przykład dopisuję sobie tutaj No, Wrocław, zróbmy to z wielkiej litery, jest Wrocław, no to ten Wrocław z automatu się tutaj nie pojawi. Tak? Wrocław z automatu się tutaj nie pojawi. Mam oczywiście kilka opcji na załatwienie tego problemu, aby to było aktualizowane i teraz mogę znowu zaznaczyć cały ten obszar, poprawność danych, no i tutaj widzimy, że dane, które się zaczytują, to są dane od 4 do 6. Mogę tu z automatu zmienić na 7. Naciskamy OK. No i mamy. Tak, mamy kolejne. Oczywiście tak, nie chcemy tego robić na co dzień. Jeżeli my projektujemy nasze arkusze, chcielibyśmy, żeby ta lista była dynamiczna, żeby to się działo niejako automatycznie. Jak sobie z tym problemem poradzić? Spróbujemy to zrobić w troszkę inny sposób. Wiemy, że jest w Excelu taki obiekt specyficzny, który nazywa się tabela. Żeby go stworzyć, ja tutaj nad tymi miastami napiszę lista miast, tak? Zaznaczam sobie ten obszar, proszę zwrócić uwagę, tak? I naciskam Ctrl T, jak Tadeusz. Moja tabela ma nagłówki. Super. Tak, moja tabela ma nagłówki, bo moim nagłówkiem jest to słowo lista miast. Tak, gdyby ta tabela była tak wielokolumnowa, to oczywiście pierwszy wiersz jest tym nagłówkiem. Zaznaczam OK i zwróćmy uwagę na jedną ciekawą rzecz. Jeżeli ja klikam w taki obszar, to jestem niejako w zwykłym zakresie komórek, tak, w takim typowym obszarze. Natomiast gdy klikam tutaj, pojawia się u góry dodatkowa karta, czyli mam do czynienia z obiektem tak wyjątkowego typu, który ma swoje polecenia. No i ten obiekt, jak sama nazwa tu wskazuje, <laughs> nazywa się tabelą, tak? To jest tabela i nawet mogę tutaj dojrzeć, jak wygląda nazwa tej tabeli. To jest tabela numer 6. Ja mogę zmienić tą tabelę na miasta, czyli wklikuję się tutaj, robię backspace, naciskam, tak, znaczy wpisuję po prostu miasta, wciskam Enter, to jest bardzo ważny moment, żeby to zaakceptować w momencie, jak tutaj to wpisuję. I od tego momentu ta tabelka jest tabelą o nazwie miasta. Klikam w ten obszar, nic się nie pojawia na karcie, na wstążce, tak? Klikam tu, pojawia się karta z nazwą tabeli. Jeżeli chciałbym teraz, żeby wartości z tej tabeli tak były jedynymi możliwymi wartościami, zaznaczam ten obszar, wybieram znowu poprawność danych, Tak, wybieram tutaj lista, no a następnie robię dość specyficzną operację, to znaczy zaczynam wpisywać tutaj formułę. Tak, wcześniej Państwo widzieliście, że można formuły robić w sekcji niestandardowej, ale można to zrobić także tutaj. No i teraz wybieram, wpisuję nazwę formuły. Formuła nazywa się adres pośredni. Jest to funkcja, która pozwala nam odwoływać się do zakresów na podstawie fizycznie wpisanych adresów jako tekst. My ją wykorzystamy w taki sposób, aby teraz wpisać, uwaga, w cudzysłowie, tak, nazwę tabeli. Przypominam, tabela nazywa się miasta, a nagłówek tabeli, który zawiera listę miast, nazywa się lista miast, co też tutaj widać. Zamykam cudzysłów i zamykam nawias. Naciskam OK. I zobaczmy, tak? Na razie jeszcze nie widać, czy rzeczywiście wszystko fajnie działa. Natomiast teraz dopiszę tutaj i tabela oczywiście dla osób, które znają obiekt typu tabela, jest samorozszerzalna, więc jeżeli ja tutaj dopiszę kolejną nazwę miasta, wpiszę to z wielkiej litery, całkowicie to oczywiście nie ma żadnego znaczenia. Tak, tabelka się rozszerzyła, no i teraz widać, że kolejne miasto Sosnowiec jest już wzięty pod uwagę, tak?